Idąc ulicą czuję na sobie wciąż przenikliwy kobiecy wzrok. Może uległem jakiejś chorobie, a może to czarów moc. Ja nie wyglądam na Jamesa Bonda, ale dziewczyny kochają mnie. Czy ktoś mi powie, co ja mam w sobie, że tak przyciągam tę słabą płeć? Ja nie wyglądam na Jamesa Bonda, ale dziewczyny kochają mnie. Czy ktoś mi powie, co ja mam w sobie, że tak przyciągam tę słabą płeć?
Cześć, witajcie w kolejnej agrodniówce. Niech grzejemy świecę. Dojc już chodzi. O. Niech sobie pochodzą. Nie wiem, ile jest na minusie, ale jest, także pasuje. Teraz atakujemy z azotem. Lecimy z taką mieszanką, powinien w ogóle wejść w teorii te dwa boksy. Tak, wiecie, szczupem jak doplę plandeką, to powinno to wejść. Mieszam teraz saletrzak z saletrą. Idzie to na rzepak i na pszenicę w tej samych proporcjach, czyli 1 do 1. Jestem na rzepaku. Tak to wygląda. Tak, zresztą widzieliście przy siebie, przy rozsiewaniu siarki. Ale zobaczcie, rzepak już wystartował. Już idą nowe liście. To wszystko to tam o, będzie właśnie do odrzutu.
To wszystko będzie do odrzutu, ale tu już idzie nowe. No rzepak już startuje, wystartował już. Rozsiewamy i tak, na rzepak idzie dawka. W sumie wysiałem teraz 500 kg tej mieszanki, czyli pół na pół jest saletra z saletrzakiem. No to jeżeli jest pół na pół i lecimy 500 kg, to czystego azotu dostarczamy 152,5 kg, chyba już tak dokładnie. Ale to tam wiadomo, około no tych 150 idzie. Także taka dawka na rzepak. Będzie jeszcze druga dawka <clears throat> i ją zrobię chyba z mocznika, tak mi się wydaje. Ale to tak myślę może nawet za 2 tygodnie. Tak jak mniej więcej też planuję właśnie z mocznikiem, z drugą dawką jechać na zboża. To coś takiego byśmy zrobili też w rzepaku. Jestem już na pszenicy na Liberii i no trzeba zmniejszyć dawkę. Pod rzepaki było po 500, teraz już sobie w aplikacji przestawiłem na 250. Pszenicy idzie 250 kg, czyli de facto połowa tej dawki z rzepaku. Czyli tu teraz dajemy w jednym strzale 75 kg. Tutaj są te dwa nawozy, czyli saletra i saletrzak. No saletra będzie działała szybciej, czyli jeszcze tutaj pobudzi nam pszenicę do rozkrzewienia, pokrzewienia. Na czym no zależy mi tutaj w tym roku, bo nie jest jeszcze wystarczająco pokrzewiona. Saletrzak dlatego późniejszego działania, a koło 10 marca zapowiadają kolejną jakąś tam falę przymrozków. Do tego czasu myślę, że nie rozhartuje się jeszcze pszenica nie wiadomo jak mocno. Dwa przymrozki tam na poziomie -5 w nocy, czy tam nawet jakby się wysiliło na -7. Myślę, że wielkiego problemu tutaj to nie zrobi. I właśnie przy tej drugiej fali przymrozków, tak aby no nie narobić kolejnie nic, po prostu wjadę sobie z drugą dawką i wtedy myślę, że rzucę 100 kg mocznika, to wtedy całe nawożenie tak tu w pszenicy zamknąłbym tam 120 kilach, także może rzucę więcej, aczkolwiek zawartości azotu mineralnego wyszły mi bardzo wysokie, także można też trochę z tym nawożeniem zejść. Gdyby było mokro, to tutaj już bym siedział, wiecie? No tu jest takie miejsce, a że jest zmarznięte ładnie, to jedziemy sobie bezproblemowo, bez tam najmniejszego problemu. 11,5, 11,7, tak ta prędkość się tu kręci. I sobie na spokojnie lecimy.
Robimy jeszcze raz pomiar. Teraz już idzie sam saletrzak. Pojedziemy już teraz na żyta. O, nie zważyłem sobie pustego pojemnika. Jeszcze raz. 19, dobra, tara, 0, 0. 9, 9. Okej. O, kilogram trochę tu jeszcze weszło. Kilogram, dobra. Zobaczymy jeszcze tak, frakcję. Teraz dopasować tu jakiś nawóz, wiadomo, nie ma tych wynik tego nawozu w aplikacji. Mamy najbardziej zbliżony ten ekstron chyba 33,5. Kurde, te dziesiątka mi nie pasuje tutaj. Ale nic, ale jest 80, tu jest dziesiątka. Albo ten 5, 80, 15, tylko tu waga znowu jest zawyżona. O, tu jest 1 kilogram. Dobra, zrobimy to. Wydaje mi się, że będzie lepszy obraz tego. Dobra, niech, o, już przeliczyło. 15 metrów, 11,5 na godzinę. Tak jeździmy. 40. To zostanie tak jak jest, tylko na jedynkę muszę przykręcić ESK, dobra. 42, 1, pyk. Dobra. Pyk. Pyk. Można jechać. Śniadanie. Wołają na śniadanie. No to trzeba iść na śniadanie. GoPro zabiorę, żeby nie zmarzło. I idziemy na śniadanie. Siejemy na żyta. Teraz żyto populacyjne, skant. Dawka saletrzaku 250 kilo, coś takiego. Muszę sobie zamknąć, bo tu już sklina wychodzi.
I niepotrzebnie, żeby sypało. To pole praktycznie już skończone, zostanie nam kawałek tylko przejazdu. I tu już jest zrobione. Z tamtym polem poczekam sobie do popołudnia, wieczora. Przyjedzie Bartek, to nagramy z zewnątrz. Tu jeszcze kilka działek tak wybrałem, żeby było pod nagrania. Teraz jak się zasypie, to pojadę właśnie na takie mniejsze już kawałki, bo obsiewam to wszystko. Te małe kawałeczki tam co po hektar, czy nawet nie ma hektara w niektórych. Takie poobsiewam. A przyjedzie Bartek, to zrobimy te, na których no powiedzmy, że coś tam lepiej widać. Sieję kolejną działkę, teraz żyto hybrydowe i pierwszy raz w sumie sieję sobie na ten wysiew graniczny, jaki jest w tym rozsiewaczu. No tutaj jest, no jest to mały rozsiewacz, jest trochę na innych, powiedzmy prostszych zasadach, a mianowicie rozłączona jest całkiem lewa strona, tak jak teraz to widzicie na kamerze. Nie kręci się w ogóle lewy talerz i dodatkowo założyłem na środku właśnie tą blachę limitera, która ma właśnie ograniczać, żeby granule nie leciały teraz na lewą stronę. I wam powiem, jak tak się patrzy, no to wylatuje może metr za granicę, takie resztki w sensie nawozu, także to nie jest problem. A działka tutaj jest taka, że mamy szerokości w jednym końcu 16 metrów, w drugim 18, czy tam 17,5 dokładnie chyba. Także nie mogłem tego zrobić na pełen rozsiewacz, pełen opryskiwacz, bo i tak by to nie wydało, więc ścieżki i tak były robione dwie właśnie przy miedzy, a opryskiwaczem też lepiej mi w ten sposób pasuje, bo wtedy właśnie mam dwa razy tak jakby tą środkową belkę 3 metry w opryskiwaczu, więc na spokojnie mi tutaj to wtedy wystarcza, że w tej z powrotem nad miedzą objadę i mam całe pole opryskane bez żadnych omijaków. Dlatego tak po prostu ścieżki zrobiłem. No i wiedząc, że mam taką opcję w rozsiewaczu, też tak właśnie to zrobiłem. No i gra! A więc pasuje. Działa to tak jak należy, nie myślałem, że będzie aż tak dobrze. Tylko wiadomo, no uciążliwe jest zakładanie trochę blachy od tego limitera, no ale to już tam Takich pól nie ma dużo, bo są praktycznie teraz te dwie działki, ta i ta następna. Reszta już albo jest, że pełen rozsiewacz wystarczy, albo po prostu jest więcej ścieżek, więc i tak się tego nie zakłada. A tutaj z tym no taki myk i działa to. Pyk, o i siejemy tylko jedną stroną, wiadomo, z rozsiewacza też tylko z jednej strony ubywa, ale to nic, przegarnę za chwilę, jak już to rozsieję. Będzie sikalafon. O, i elegancko, do sąsiada nie leci. A u nas jest dorzucone elegancko. Niby takie proste, no to mechaniczne wszystko w tym rozsiewaczu. To nie jest tak, jak mówię, też duży rozsiewacz, to jest najmniejszy model. Znaczy najmniejszy to nie, chyba jest coś jeszcze mniejszego. Ale no z tych mniejszych to jest ta L-ka. Także jest to mały rozsiewacz. No i takie rzeczy są, tak trzeba działać, ale mówię, na te nasze potrzeby tutaj to co on sieje, to no to jest wystarczający, sieje dokładnie, sieje równo. A jeszcze takie bajery właśnie w postaci, no chociażby takiego siewu granicznego, no jeżeli ścieżki mi tak pasują, no to czemu nie? Taka u nas specyfika terenu, takie te działki są, więc tak jakoś trzeba sobie radzić. O, elegancko, nie, podoba mi się to. Mówię, nie robiłem w ogóle wcześniej na tej blasze tego limitera, zaraz wam jeszcze pokażę, jak to wygląda. Bo tamtą już mam rozsianą, tamtą działkę. Żebyście wiedzieli, o co kaman. I pokażę wam, bo już przestawię właśnie na normalny ten wysiew, bo na tamtych działkach i tak już muszę pełną szerokością jechać. 1 marca wczoraj. Na wsi czy wielkie poruszenie? Nie. Wczoraj jeden gospodarz wyjechał z azotami. Dwóch w sumie tutaj się po polach kręciło. Ja jestem w sumie dzisiaj trzeci, chyba czwarty, bo już tam widziałem też było posiane. Także ktoś musiał wcześniej rano jeszcze przede mną tu być. Poza tym no większego szału nie ma. Dzisiaj 2 marca, także na spokojnie z tymi azotami lecimy. Zgaszę, żebyście też mnie dobrze słyszeli i wam tutaj to wszystko pokażę. O, dzisiaj cyk, blacha założona. O tym mówię. Teraz zobaczcie, ja ją tu cyk odkręcam. Cyk do góry, wysuwam. Pyk. I ona była, tak? Tam mi wchodzi, tutaj w dziurę przykręcam i już sobie, o, już sobie wisi. I teraz tylko załączyć talerz, bo on luźno. Ten chodzi razem z wałkiem, a ten luźno. Czekajcie, przykręcimy, ale idzie mycia. Dobra. Teraz tak, tu otwieramy. O.
Byście dobrze widzieli, mam nadzieję, że będzie tak. Tu wyciągamy. O, zawleczkę wyciągamy. Przesuwamy tutaj. O właśnie, jest zawleczka i już chodzą nam dwa talerze. Tu zamykamy. Także widzicie, taka prosta rzecz. A zadanie spełnię. No ile? Pół minuty. Limiter zdjęty. Wiadomo, no trzeba wyjść, nie ma tutaj tego tak ładnie jak w tych większych. Ale wam mówię, na te sianie u nas i te działki to i tak jest luks. Bo mówię, nareszcie działek nie mam potrzeby nawet zamykania takiego. Także dobrze jest. No i wywalamy oborniki, tak jak mówiłem. Już to bardzo wysoko miały jak na te nasze standardy. Ale celowo było przetrzymane. Spędzone bydło pod jedną stronę. I no na razie mieszczą nam się właśnie na wywalania w środku wszystkie, także pasuje w ten sposób. Ostatni już worek wsypany. Dojście już pod wiatą. O, Bartek już pali. Niucha. Idziemy, ogramy jeszcze na zewnątrz, na ostatnim polu i po nawozach. Słuchajcie, ostatnia działka, a praktycznie już tu byłem, tylko wysiewam taką resztkę, zostało mi z 80 kg, może nawet nie. I postanowiłem to po całości już tutaj rozsiać. A aktualnie jesteśmy na życie hybrydowym nad Serofino, na tym, które było siane bez głębokiej uprawy. Tu była tylko ta płytsza uprawa zrobiona, tam gdzie chyba na 15. Po oborniku tam po żniwach było tak obornik wymieszany i to było wszystko, nie? Było bez tam, mówię, bez tej głębokiej, typowej uprawy przedsiewnej. Także tak to wygląda, jak widzicie, no zielono, normalnie. Wszystko jest tutaj jak na razie ok. Zobaczymy, jak to wiadomo będzie później w sezonie dalej.
Nawozy skończone. Ja już wykąpany po kolacji. Zgrywam materiał, szybki jeszcze montaż. Lecimy no, z większą aktywnością. Teraz dzieje się trochę, to polecimy z większą aktywnością. Taką, jaką chciałbym, żeby była cały czas. W każdym razie biorę się za montowanie na jutro i szykuję sprzęt. No jutro jeszcze wcześniej rano. Pobudka i jedziemy w drogę. Zobaczycie co. A to w następnym odcinku. O, może już ten odcinek był. Chyba był. Ja tak jakoś to poukładałem. Ale nie, vloga zobaczycie po tym odcinku. Tak. <laughs> Także na dzisiaj to wszystko. Tutaj macie subskrybujkę, tutaj poprzedni odcinek. Trzymajcie się, na razie i cześć.